Poseł Witold Tumanowicz, Konfederacja.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Dużo tutaj padło informacji, dużo oskarżeń o to, że niby tutaj państwo walczą z nienawiścią, z rasizmem, a tak naprawdę maskujecie po prostu swoje frajerstwo, ponieważ przedłużanie umowy, przedłużanie pomocy Ukrainie, Ukraińcom tutaj, którzy w sumie przecież przemieszczają naszą granicę w tą, we w tą. Jacy to są uchodźcy? Jacy są uchodźcy, którzy potrafią przejeżdżać granicę swojego państwa kilkukrotnie od czasu początku konfliktu zbrojnego? No, jeśli nie czują się tak zagrożeni, to dlaczego my mamy im pomagać? Dlaczego oni mają mieć tutaj jakiekolwiek przywileje? Zakończmy naprawdę to, nie przedłużajmy w końcu tej pomocy. Nie uchwalajmy tej ustawy. To już jest naprawdę koniec tego, żeby tutaj w tym zakresie pomagać. Opanujcie się, to jest zdrowy rozsądek, tylko i wyłącznie.